Siema, dzisiaj będę nagrywał tracka. Budziłem się jakieś dziesięć minut temu. Sobie pomyślałem, ej, nagram se tracka. Zrobimy jakieś kurwa gangsta shit. To jest F L Studio. Oczywiście, że mam licencję na wszystkie pluginy. To chyba nie podlega dyskusji. Znalazłem takiego fajnego bita. Hard Boom Bap Rap Beat dwa tysiące dwadzieścia pięć Freestyle Rap Instrumental. Kurwa. To musi być dobre. Jest napisane zresztą free, no to kurwa. Tekst jest bardzo ambitny. Zaczyna się od jebany truskul, także pozdro palu, wiadomo, dla wszystkich truskulowców, łapa w górę, pierdolę frajerów i kurwy. To są otwierające linijki, bardzo ambitnie. Trzeba się zabrać do y, nagrywania tego shitu. Ale najpierw B P M ma ten wspaniały track. pięćdziesiąt dziewięć B P M D minor. Nie wiem, jak jest D minor po polsku. Nigdy nie czułem potrzeby, żeby się uczyć polskich. Kurwa, O B S mi zniknął. Czemu ta kamerka się trzęsie? Ja pierdolę, kurwa, jebany, nie trzęsie się. Mikrofon, z jakiego korzystam, to jest Novox N C X. Dostałem go generalnie na swoje urodziny. Z tego momentu mi się spisuje, ja bardzo dziękuję. Niestety nie wykorzystuję potencjału swojego interfejsu audio, ze względu na to, że jest na U S B. Natomiast y, jakie to ma kurwa znaczenie? Chuj mnie to obchodzi, da się na tym robić, to robię na tym. Do dyktafonu bym nagrywał, jakby trzeba było. Jak wygląda setup do nagrywania? Dokładnie w ten sposób. Powinno się wstawać, żeby, żeby nagrywać. Wtedy przepona się otwiera. Chuj z tym, nie chce mi się kurwa. Ja tutaj nawet kabiny żadnej nie mam kurwa, żeby nagrywać.
Rapy mam na kompie spakowane folder.
Jakoś zmieniłem może układ tego, co miałem w zamyśle. No, jakbym z tobą skończył, dostałbyś rozwód od żony. Yo, siemano i do widzenia, bo już nie chcę słuchać więcej tego pierdolenia.
Skumaj k***wa przekaz. Miałem cię rozjebać, ale zabronił mi lekarz.
Ej, dobra, we are on to fucking something. Jebać ten kurwa true school. Znaczy, <laughs> znaczy to wiadomo. Z tego bita jakiegoś kurwa bombapowego wypierdalać z tym. No i do widzenia.
Bo już nie chcę słuchać.
Więcej tego pierdolenia.
Miałem cię rozjebać, ale zabronił mi lekarz.
Mam taki problem, że się jąkam kurwa jak nawijam, więc muszę <laughs> inaczej chyba teksty konstruować po prostu, że chuj, trzeba to od nowa nagrać. Ja pierdolę. Dostałbyś rozwód od żony? Kurwa to gangsta gay shit, wyglądasz na gejsie. Kiedy to zrozumiesz, wszystko staje się trudniejsze. Słuchasz gangsta gang shit, robię to zawsze same bitch.
Nikt nie rozumie, że jestem po prostu lepszy.
Kurwa, buja, buja, buja. Pora na refren. O, ja pierdolę. Dobra. Z ziomami gangsta shit. Robię to na co dzień, jestem ty i ja, może zrobimy se po... <laughs> gangsta shit. Robię to na co dzień, kiedy jesteś sam, nie ma nikogo przy tobie. To jest kurwa mocny tekst, generalnie. Aha, yo, z ziomami gangsta shit, z ziomami gangsta shit. To brzmi sucho, kurwa, ale zara, zara, zara będzie. Robię to na co dzień, widzę cię i się chowam, ta, z ziomami gangsta. Dobra, ale jeszcze to wypełnimy najpierw tutaj. Robię to na co dzień. Robię to na co dzień. Dobra. Nasrałem w bidecie i się koch... E, kurwa, co? Teraz wszyscy na mnie źli. Jestem ty i ja, może zrobimy se polo. Kiedy jesteś sam, nie ma nikogo przy tobie. E, dobra, tylko trzeba to kurwa nagrać, nie? Nasrałem w bidecie i się chowam w toalecie. Rozjebałem drzwi, teraz wszyscy na mnie źli. Ja pierdolę, absolutny banger.
Nasrałem Bidecie i się chowam w toalecie. Z ziomami gangsta shit.
Dobra, y, jakiś backing track do tego trzeba nagrać. I się chowam w toalecie. Teraz wszyscy na mnie źli. Może zrobimy se polo. Nie ma nikogo przy tobie.
I teraz wszyscy na mnie źli. Z ziomami gangsta shit.
Do tego kurwa gangsta shit trzeba dorobić kurwa drugi ten.
Z ziomami gangsta shit.
Kiedy jesteś sam, nie ma nikogo przy tobie.
Kiedy jesteś sam, nie ma nikogo przy tobie.
Nie ma nikogo przy tobie. Damy jakieś tutaj kurwa pyk, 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 yy, pyk. O kurwa, nie to.
Jesteś sam, nie ma nikogo przy tobie. Na co dzień jestem ty i ja, może zrobimy se polo.
Damy tutaj kurwa jakiś ten delay. Kurwa nie to.
Z ziomami gangsta shit.
Dobra, yy, zwrota kolejna. Jeb true school, pierdolę frajerów i kurwy.
Tobie.
Chcieliby dorównać, ale żaden nie jest równy, kurwy. Jaki kurwa true school, połowa z was mieszka w jeb Pułtusku. Nie mam nic do Pułtuska. Nawet szacunku. Jeszcze jednego take'a może inaczej. Kurwa, co ja tu zrobiłem?
Tobie.
Jebany true school, pierdolony kurwy.
Pierdolę frajerów chcieliby dorównać,
I kurwy. Ale żaden nie jest równy. Breakdown jeszcze kolejny. Zaraz będę mieć mental breakdown, będę dalej tego słuchał, kurwa. Piszę to w saunie, ni chuja nie wyjdę, wydam prędzej światła na mnie. Ty jeba downie, miałeś klepać biedę, a się flexujesz zegarkiem. Właśnie się skapnąłem, że nagrywałem dwie ścieżki audio, kurwa, na ścieżce z kamerką. Chuj mi w dupę.
ni chuja nie wyjdę, wydam prędzej światło na mnie.
Światła to jest kurwa taki track, którego y, nigdy nie wydam pewnie. Jakby się ktoś zastanawiał, to brzmi w ten sposób.
Znam je, chciałbym w końcu poznać prawdę. Wczoraj się bałem, dzisiaj na nie wyjebane.
Nie wyjdzie nigdy. Chodzi w innym drugim bucie. Wyglądasz na cwe.
Nie, ni chuja nie wyjdę.
Wydam prędzej światła na mnie.
Yo, ty jebany downie, miałeś klepać biedę, a się
A się flexujesz zegarkiem. Robię to na co dzień, kurwa. Muszę mieć wyższy głos, tak to kurwa yy, tutaj robię. Jeszcze raz.
chuja nie wyjdę.
Wydam prędzej światła na mnie, a się flexujesz zegarkiem. Kurwa, ile traków już jest, zapierdolę.
Jest zegarkiem.
Kurwa. Zmienimy trochę tekst tutaj. Wyglądasz na cwa. Piękne. Juliusz Słowacki naszych czasów. Jestem genialny. Żegania tylko brakuje jeszcze w tym traku. Pierdolę.
Yo, to jest kurwa Massachusetts.
Co drugi tutaj chodzi w innym drugim bucie. O, no to już lepiej brzmiało. Chodzi w innym drugim bucie. Dobra, teraz będę z tobą szczera.
Wyglądasz na sw- miałem cię rozjebać, ale zabronił mi lekarz.
Mam więcej jointów w kielni niż Young Multi.
Po ośmiu latach korzystania ze swojego dysku zapełniłem trzy terabajty danych. Chyba jakąś godzinę yy, wyjebało, ale dużo kurwa nie zrobiłem yy, przez ten czas. Czego brakuje jeszcze? Adlibów brakuje. Ale co zrobiłem? Yy, intro kurwa, patrz.
Kurwa, to jest gangsta shit. Robię to na co dzień.
Robię to na co dzień. No, także jest intro, fajne, mi się podoba. Kupię tego bita, tylko muszę pieniądze mieć. Mówiąc o produkcji, yy, to ja wpierdolę też swojego producer taga, bo kurwa raz, że kurwa mogę, dwa, no przecież to produkuję kurwa, teraz, tak?
Gangsta shit.
Jesteś animedemon.
Yo, siemano i do widzenia, bo już nie chcę słuchać więcej tego pierdolenia. Spierdalam szukać jedzenia.
Dobra, dam adliby już tyle. Może kiedyś to skończę.
Miałem cię rozjebać, ale zabronił mi lekarz.
Yeah.
Robię to na co dzień.
Aha.
Jaki trusku.
Chyba żaden z was tutaj nie używa mózgu. Rękami trzeba machać, jak się kurwa nagrywa, nie? Yy, mowa niewerbalna też. Yeah. No i git.
I teraz wszyscy na mnie źli. Kurwa, to jest gangsta shit. Robię to na co dzień. Jestem ty i ja, może zrobimy se polo. Ziomami gangsta shit. Robię to na co dzień. Kiedy jesteś sam, nie ma nikogo przy tobie.
Tak się generalnie robi muzę. Gangsta shit. Ktoś ma jakieś zajebiste bity, to kurwa hit me up, jak widać, ja potrafię wykorzystać potencjał wszystkiego. Dobra, yy, nara.
Jebany true school, pierdolę frajerów i kurwy. Chcieliby dorównać, ale żaden nie jest równy. Kurwy. Jaki kurwa true school? Połowa z was mieszka w jebanym Pułtusku. Jebany true school, pierdolę frajerów i kurwy. Chcieliby dorównać, ale żaden nie jest równy.